Dlaczego wydałem ponad 60 tysięcy na boksy kart kolekcjonerskich? Cóż, żeby dosłownie razem z wami je otworzyć. No ale zapytacie, gdzie te boksy? Zdecydowanie za długo zajęło mi przygotowanie tego efektu. No to teraz oficjalnie witam. Wiem, wiem. Zapowiadałem chyba trochę większą regularność po ostatnim filmie na moim kanale. Niemniej jednak mam dobrą wymówkę, bo pracowałem właśnie nad projektem, o którym chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać. Tyle gadałem o tych kartach kolekcjonerskich, że postanowiłem jeszcze więcej gadać o kartach <laughs> kolekcjonerskich, moi drodzy, więc bardzo mi miło w końcu wam przedstawić mój projekt KARTZ. I w tym filmie chciałbym wam powiedzieć, o co w ogóle chodzi, bo jak niektórzy pewnie zauważyli już w tym momencie, że współtwórcą tego kanału jest inny Jcob. Jcob kolekcjonuje. Tak, naprawdę długo myślałem nad tą nazwą. Więc będzie to drugi kanał całkowicie poświęcony właśnie hobby. Ale na końcu tego filmu chciałbym też troszeczkę poruszyć, co będzie się tutaj na głównym kanale, na Jacobie, działo w związku z moją pewnie całkiem sporą aktywnością, przynajmniej mam taką nadzieję, na drugim kanale. I pokażę Wam też na końcu parę ciekawych kart, które udało mi się kupić na targach kart w Londynie. Projekt KARTZ będzie miał tak naprawdę dwa filary, o których chciałbym porozmawiać. Pierwszy to właśnie jest drugi kanał, Jcob kolekcjonuje, który w 100% będzie poświęcony właśnie kolekcjonowaniu. Już w tym momencie pojawił się pierwszy materiał, na który serdecznie zapraszam. Jego ogólnym założeniem jest troszeczkę to, co robiłem przez lata w FIFA, czyli tworzenie społeczności, otwieranie boksów, paczek, pokazywanie wam ciekawych kart. Wszystko brzmi dość znajomo, nie? Tak to mówię i człowiek wyjdzie z Ultimate Team, ale Ultimate Team z człowieka już nie. No ale też mam nadzieję, że będzie pojawiało się o wiele więcej takich filmów merytorycznych, troszeczkę odnośnie właśnie kolekcjonowania, bo wydaje mi się, że przez ostatnie 5 lat, któremu poświęciłem, pierwszy oczywiście Pokemonom, potem kartom piłkarskim, sportowym ogólnie rzecz biorąc, jestem w stanie fajnie z wami porozmawiać o różnych rzeczach, rzucić moją perspektywę, ale też przy okazji mam nadzieję dowiedzieć się czegoś od ludzi, którzy też tym hobby się interesują. Parę razy zdarzyło się mi otrzymać od was wiadomość, jak tylko wrzuciłem coś z kartami związanego, że tutaj nie wiecie, jak rozpocząć, tutaj macie jakieś pytanie. Śmiało, w tamtym filmie, na tamtym kanale, jeżeli macie jakieś pytania, to będę bardzo wdzięczny za ich zadawanie i właśnie tam będzie to idealne miejsce, żeby wam odpowiedzieć, czy to w komentarzu, czy może właśnie jakimś specjalnym filmem. Postaram się oczywiście pomóc, bo w końcu będzie do tego odpowiednia platforma. A drugi filar projektu KARTZ to kartz.pl, czyli strona, która przynajmniej jak na razie będzie skupiała społeczność wokół breaków, pojedynczych fajnych kart, a w przyszłości mam nadzieję, że i więcej. 2026 będzie ciekawy. Wspomniałem, że będzie skupiała wokół breaków. Co mam na myśli? Moi drodzy, kolekcjonowanie kart piłkarskich jest troszeczkę inne niż Pokémon, chociaż też można tam wiele podobieństw sobie znaleźć. No i weźmy na to, czym jest break. Jest to zrzucenie się na boksa i zabranie z niej tylko tych kart, które mnie interesują. No bo powiedzmy, że taki boks kosztuje 1000 zł. Ale mnie interesuje tylko karta z Manchesteru United i nie chciałbym dostać karty z City. Co w takim boksie się trafi, to jest troszeczkę niewiadoma. Dlatego zrzucając się na breaka, ja mogę sobie zabrać Manchester United, ty możesz zabrać sobie Manchester City, ktoś inny Liverpool.
A ktoś inny po prostu inne drużyny. Niekoniecznie z Premier League. Ten akurat box jest z Premier League, natomiast boxów jest cała masa. Zresztą jak pewnie się domyślacie. Jeżeli mógłbym taki rzucić jeszcze przykład taki bardziej do FIFA dopasowany, słuchajcie, no to wyobraźcie sobie, że macie paczkę za 100 tysięcy, a tam jest 24 kart. Czy wolelibyście na przykład zapłacić tylko 5 tysięcy monet i jeżeli w tej paczce za 100 tysięcy trafiłby się jakiś zawodnik z klubu, na którym wam zależy, bo nie wiem, gracie first owner, to wtedy go dostajecie? Mniej więcej tak to działa. No ale możecie też kupić całego boksa, a potem handlować, zbierać, ustawiać jakoś inaczej. Dowolność jak najbardziej tutaj istnieje. Starałem się przez te ostatnie ponad 2 miesiące pracy nad stroną, żeby tam wszystko działało po prostu dobrze. Pakowanie, wysyłkę, zabezpieczenie, żeby wszystko było po prostu super. Mam nadzieję, że wiecie, że jak ja się za coś zabieram, to staram się, żeby to było zawsze na najwyższym poziomie. Jeżeli mielibyście jakieś uwagi, to śmiało jestem otwarty, żeby po prostu słuchać was i dopasowywać. No bo to też jest, nie ukrywam, dla mnie troszeczkę stresik, bo chcę zawsze zrobić jak najlepiej, ale otwieram się jak najbardziej na możliwości poprawek. Czy będą tylko karty piłkarskie? No jak można zauważyć, ja słuchajcie, wywodzę się z Pokemonów, więc absolutnie cieszę się, że będę mógł wrócić do poków. Większość mojej kolekcji, jeżeli chodzi o takie droższe karty, jest w pokach, więc będę z przyjemnością na ten temat rozmawiał i będę mógł w końcu mieć taki luźniejsze materiałowe pogadanki na temat tego, co myślę na przykład o rynku, w co inwestować, czy w ogóle inwestować, czy jak bawić się tym całym hobby, żeby nie zwariować, bo przeszedłem przez każdy etap tak naprawdę i jest tam fajnych dużo niuansów do przekazania, do przedyskutowania. Może znajdzie się jakaś osoba, która chciałaby ze mną porozmawiać na ten temat jeszcze z twórców innych, to też będę na to jak najbardziej otwarty, bo uważam, że no mnie to hobby wciągnęło. No powiem wam szczerze, wciągnęło mnie i bawię się świetnie, po prostu je obserwując i biorąc w nim udział. No ale oprócz Pokemonów, jak ja to teraz znajdę, oczywiście jest też jeszcze masa naprawdę innych ciekawych produktów. No i między innymi na przykład tutaj są karty kolekcjonerskie z Disneya. To patrzę jak to wygląda. O, w tym momencie zapomniałem, że ja mogę tak przybliżać fajnie, prawda? To są karty kolekcjonerskie właśnie z Disneya, ale są także ze Star Warsów. Są karty kolekcjonerskie z Marvela. Są karty kolekcjonerskie, no już pomijam oczywiście oprócz inne sporty, ale chodzi mi o takie troszkę kulturowe, popkulturowe wydarzenia. Wydarzenia, tematy. W ogóle taki box kosztuje na przykład 2000 zł, ale można tam zgarnąć, nie wiem, kartę z podpisem głosu jakiejś postaci z bajki. No i u nas troszeczkę to jest takie, wiecie, my nie słyszymy tych głosów, bo słyszymy polskie dubbingi, które są świetne i o których też można by wiele rozmawiać, natomiast to zupełnie nie o tym. Ja tylko pokazuję, że ten świat jest szeroki bardzo i cały ten świat chciałbym gdzieś tam kolekcjonować, bo Jcob kolekcjonuje. No i tak na koniec, moi drodzy, o całym projekcie KARTZ. Oczywiście oprócz sklepu jest także nasz Instagram, na który serdecznie zapraszam, bo tam będą zawsze wrzucane też informacje o tym, jaki break się odbywa, czy jakieś ciekawe karty wleciały, czy jakieś fajne informacje po prostu. No i z tego co wiem, też na Instagramie można znaleźć naprawdę fajną zniżkę.
Tak na start. Na pierwsze nasze breaki, jakie będziemy robić. Jest też oczywiście Discord, gdzie ta społeczność zawsze, uważam, jest bardzo mocna. Ja tam będę. Będzie też Konrad, którego poznacie pewnie, jeżeli będziecie brali udział w całym tym projekcie, bo jest to tak naprawdę moja prawa ręka i pomoc w całym tym projekcie. No i oczywiście mamy też grupę na Facebooku, jeżeli ktoś korzysta z Facebooka to i nie wiem, lubi tę formę przekazu, to tam też będziemy. Informacje o breakach zawsze będą pojawiały się właśnie w tych trzech miejscach. No ale jesteśmy na moim głównym kanale, więc o kartach będzie dużo rozmawiania. Jeszcze zapraszam serdecznie na drugi, ale tutaj też pewnie to się pojawi jednak. Mój kanał główny to kanał, który chciałbym mimo wszystko zostawić na materiały, które są związane z piłką, z kartami pewnie po części też, no w 2026 będzie się działo naprawdę, naprawdę dużo. Przynajmniej tak mi się wydaje. I bardzo chciałbym prowadzić ten główny kanał, że tak to powiem, już nie do końca dla wyświetleń, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale żeby to była dla mnie też forma jakiegoś takiego fajnego pamiętnika i by może dla tych ludzi, którzy tak wiele naprawdę fajnych wiadomości mi napisali o tym, jak bardzo lubią content, który ja tworzę, może właśnie też taka furtka do tego, co dzieje się u mnie, mieszkając sobie w Cieszynie, tworząc jakieś nowe rzeczy, może takiego troszeczkę luźnego materiału, ale fajnego, żebym po prostu, ja zawsze lubiłem patrzeć na moje vlogi sprzed wielu lat i na przykład, nie wiem, oglądać finał Ligi Mistrzów, czy jakieś wyjazdy, jeszcze swojego czasu, jak oczywiście nagrywałem o wiele więcej vlogów. Także nie chcę obiecywać, że materiały będą super regularne, ale jak tylko złapię jakiś temat, który wiem, że mogę Wam fajnie przekazać, to zdecydowanie będę korzystał z tej platformy, bo kurczę, no jestem dumny z tego, co zbudowałem przez te wszystkie lata i nie potrafię tak odpuścić i powiedzieć, dobra, ja zwijam i koniec. A start projektu KARTZ pozwoli mi też jakoś fajnie, mam wrażenie, płynąć pomiędzy głównym kanałem, robiąc interesujące rzeczy, czy to z kartami kolekcjonerskimi, czy też z ludźmi. Co ja robię z tymi rękami? Tyle o kartach, żeby was nie zanudzać. Swoją drogą, puchar został przekazany Kamykowi. Kamyku, serdecznie cię pozdrawiam. Oczywiście. Byliśmy razem na targach kart, ale to były nieudane targi kart, przepraszam, ale tak było. W jego vlogu na jego kanale to możecie zobaczyć, ale ja wcześniej zdecydowanie byłem na targach kart kolekcjonerskich w Londynie, a tam się działo. Więc zaraz wam te karty pokażę. Natomiast w poprzednim filmie, nie wiem czy pamiętacie, wspominałem o karcie, która dla mnie bardzo dużo znaczy, bo gdzieś tam za dzieciaka z Magic the Gathering narodziła we mnie tą fascynację kartami. I zobaczcie, udało mi się ją kupić. Ona jest akurat w toploaderze, więc ją wyciągnę. To jest karta, o której wspominałem wam w poprzednim filmie. Karta dla was prawdopodobnie, znaczy nawet na pewno, która nic nie znaczy. Karta, która nie jest jakoś wiele warta, ale dla mnie jest warta całkiem sporo. I teraz zastanawiam się, w jakiej kolejności wam pokazać moje zakupy, bo troszeczkę ich było. Słuchajcie, troszeczkę ich było.
Dobrze, po kolei, bez kolejności, po prostu co tu chwycę, to wam pokazuję, jakie karty udało mi się na targach kart w Londynie ściągnąć. Mamy, panie i panowie, David Beckham z podpisem, z oczywiście serii Prism Panini. W tej wybitnej białej koszulce, fantastyczna karta. Pamiętam, będę mówił, o ile dobrze pamiętam, bo już nie pamiętam dokładnie wszystkich cen, ile mniej więcej za nią zapłaciłem. Za tą kartę zapłaciłem około 120 funtów. Także musicie sobie to mnożyć razy, ile funt jest teraz? 5 zł, jakoś tak. Kolejna karta, jaką tutaj mamy, to jest numerowany, uwaga, Berbatow do 5 z podpisem. Pięknie wyglądająca karta oczywiście. Już wiecie, mam wrażenie, w którym kierunku będziemy szli, jeżeli chodzi o karty, tak zwane legendy klubu. No jak mówimy o legendach klubowych. Zobaczcie na to. Do 15 z podpisem Eric Cantona. To jest oczywiście z... Staram się, żeby się światła jakoś specjalnie bardzo nie odbijały, które mnie tutaj oświetlają i tak dalej. No ale ta karta wygląda też pięknie. Mówię, 12 na 15, to ta numeracja troszeczkę wyższa niż w przypadku Berbatowa, ale Eric Cantona to jest karta bardzo droga. Z tego setu, który jest swoją drogą tam. Tylko ja takiego dobrego trafu absolutnie nie miałem. Idziemy dalej. Słuchajcie, karta, która jest piękna, bo nie dość, że jest do 5, nie dość, że jest to oczywiście Robin van Persie, to dodatkowo, jeżeli dobrze się przyjrzycie na podpis, to jest on card auto. Oznacza to, że Robin van Persie nie robił podpis na naklejce, jak to było w przypadku poprzednich kart, tylko faktycznie miał tę kartę w ręku i ją podpisywał. Te autografy są o wiele więcej warte niż zwykłe podpisy na naklejkach. Niemniej jednak, jak widzicie taką kartę, to jest jedyna karta, którą kupiłem, która nie jest niegrającym już piłkarzem. Będę z wami szczery, po ostatnich moich wpadkach z Garnacho i Hojlundem, no to tak. Ale mamy tutaj, jak widzicie, Bruno Fernandes z serii Topps Chrome 1 do 5 z podpisem, no jeszcze color match z kartą, no pięknie wyglądający. A i nie mówię wam ile, dobra, czekajcie, miałem mówić za ile je kupiłem. Berbatow był za około 100 funtów? Coś takiego. Eric Cantona był zdecydowanie najdroższą kartą, bo kosztował mnie około 200 funtów. Robin van Persie uważam, że bardzo dobry deal, bo chyba kosztował 110 funtów, jak na podpis 1, 2 na 5 on card Robin van Persie serii Impeccable, która jest dość dobrze ceniona. Zresztą mamy tutaj, będzie do otwarcia, zdecydowanie. To uważam absolutna topka. No a Bruno Fernandes to jest w ogóle ciekawa sytuacja, bo gościu chciał go sprzedać na jednym stanowisku, ale nie dogadali się cenowo. Ja byłem akurat obok i powiedziałem, kupię go od ciebie. Kosztował mnie on 230 funtów, o ile dobrze kojarzę.
Więc to jest, uważam, cena bardzo dobra. Mówię, to jest 1 do, znaczy do 5, 1 na 5 nawet, czyli start jakby numeracji, 1 na 5 z podpisem Bruno Fernandes, kapitan. Idziemy dalej, mamy Rafaela Varana, który kosztował mnie około chyba 90 funtów. Znowu seria Impeccable. Tutaj mamy podpisik, to jest do 10 kart akurat, ale też mamy patch, ładnie wyglądający według mnie, więc spodobała mi się ta karta i zdecydowanie Varane. Czy to jest legenda klubu? Nie, ale uważam, mam bardzo dobre wspomnienia z tym piłkarzem, więc jak najbardziej. I też jeden z najfajniejszych, to jest jedna karta oceniona w PSA akurat u mnie. Jest to Nani 5 na 5 z podpisem. No karta niby oceniona na 8, autograf na 9, ale to mnie jakoś mało interesuje, bo po prostu chodzi o Naniego. Nani ma niewiele kart, mam takie w ogóle wrażenie, więc tym bardziej jak udało się go znaleźć, to się bardzo cieszyłem w dobrej cenie, bo chyba też 100 funtów, ogólnie wszystkie karty były w okolicach 100 funtów, oprócz Cantony i Fernandesza. To są moje karty z ostatniego wyjazdu. Tych wyjazdów będzie, mam nadzieję, o wiele więcej, być może razem z wami. No cóż, dajcie znać, jeżeli ktoś chciałby pojechać i razem z nami się pobawić. To tyle. To tyle, dziękuję wam bardzo za ten materiał. Był on dla mnie, ja wiem, że on nie był najdynamiczniejszy na świecie. Ja wiem, że tu wybuchów nie było. Chyba że teraz. Ale był on dla mnie bardzo ważny i co? Zaczynamy nowy projekt, będziemy się dobrze bawić. Mam nadzieję, że wy będziecie się razem z nami dobrze bawić i mam nadzieję, że same najlepsze trafy będziecie razem z nami mieli. Zapraszam na kartz.pl, zapraszam na Instagrama KARTZ, na Discorda oraz na Facebooka i do zobaczenia.